I tak, silniczek przyszedł. Będziemy zaraz go rozbierali, weryfikowali, co tam jest do wymiany. Ewentualnie taki tak rozrząd nowy wpadnie i montujemy go do busa. A ten tutaj pacjent niestety zostanie na zapas. Znalazłem głowicę z dwa osiem <clears throat> z Szarana. dwieście cztery konie, rozstaw szpilek, wszystko mierzyłem, wszystko się zgadza. Nic, jadę po nią, będę mont-, próbował wsadzać na ten silnik R trzydzieści dwa, yy, też dwudziestoczterozaworowy z dwoma wałkami, yy, z fazami rozrządu. Teoretycznie powinien pasować, zobaczymy. Yy, w sensie z takiej ciekawostki patrzyłem, czym się różni ten silnik od, yy, dwa osiem a R trzydzieści dwa. Dekiel przedni z dwa osiem V R sześć pasuje na ten silnik. Pompa wody pasuje na ten silnik. Dekiel tylny pasuje do tego silnika. Górny tak samo. Wszystko mie-, mam wszystkie graty z dwa osiem V R sześć, sto siedemdziesiąt cztery konie i montowałem do tego silnika osprzęt. Z ciekawości, czym te silniki się różnią. No i wszystko pasuje, nie wiem. Jeszcze muszę zmierzyć średnicę cylindrów i ewentualnie skok cylindra. Może tym się różnią. Wał na pewno, y, może się różnić, ewentualnie średnicą, tam panewkami. Z tego co patrzyłem na internecie, to są różne wymiary i różne wały. W Phaetonie wał sięga aż dotąd. Tutaj przychodzi, y, redukcja, korpus, taka flansza i dopiero skrzynia. Dlatego wał sięga aż dotąd. Z Phaetona nie podejdzie do, do busa. To wszystko sprawdzałem. No nic. Siądzie głowica, no to będzie silnik na, na zapas. Pójdzie na regał i będzie se leżał. No. Bierzemy się za tego pacjenta.